Na Opolszczyźnie. I w związku z tym, że mija ta tutaj rocznica, minęła w listopadzie, zapaliliśmy razem z Państwem znicze w kolorze klubu i w kolorze regionu.
Aleksander René. Założyciel.
I jeszcze taki tutaj mamy apel przygotowywany, przygotowany, ale to może nie będę Państwa tutaj tym apelem, napiszemy go na stronie internetowej.
Piąta kolejność.
Przeczytaj, to będzie takie podniosłe.
Przeczytaj. Znaczy apel, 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 no dobrze, to przeczytam w takim razie, jeżeli pozwolicie.
A my to nawet nagramy.
To wyłączę telefon, bo mi tutaj
Ja już nie mam miejsca.
Nie ma miejsca.
akurat w tym momencie dzwoni, gdzie on jest.
Ja pod słońce przejdę, żeby nie...
Chyba że w telefonie będę.
Halo, Staszek później, bo teraz akurat <laughs> mówię do ludzi później. Dobrze, to proszę Państwa, jeżeli macie ochotę, to jeszcze chciałbym tutaj zdjęcie zrobić z flagą.
Jasne.
Znaczy tak, my, proszę Państwa, jako stowarzyszenie uwa uważamy, uważamy klub, yy, część jest kibicami, część może nie, ale uważamy klub Zagłębie Sosnowiec jako jeden z symboli regionu.
Sfilmuję cię.
No niestety w ostatnim czasie, Piotrek, w ostatnim czasie e, źle się dzieje w klubie i w związku z tym przygotowaliśmy też taki apel, który
Nie będę nagrywał tego.
Komu, komu?
chcemy skierować do władz miasta, do, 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 do władz klubowych i do kibiców, tak?
Co tam? Trzymaj, proszę. Tylko jak to będzie?
<laughs> Pozwólcie.
Przeczytaj.
Spotkaliśmy się tu przy grobie Aleksandra René, aby przez zapalenie zniczy w kolorach klubowych i regionalnych uczcić zapomnianą niemal przez wszystkich okrągłą pięćdziesiątą rocznicę jego śmierci. Aleksander René to główna postać spośród tych, które w tysiąc dziewięćset szóstym roku w Milowicach założyły nielegalne w zaborze rosyjskim Towarzystwo Sportowe, uznawane dzisiaj za korzenie klubu sportowego Zagłębie Sosnowiec. To głównie za przyczyną Aleksandra René miłośnicy piłki nożnej w Sosnowcu i w całym Zagłębiu przyjęli rok tysiąc dziewięćset sześć za datę symboliczną, datę, którą się pamięta i której się oddaje honor. Do tej daty przyznają się także władze miasta i władze klubu. Stojąc przy grobie założyciela i współtwórcy tradycji piłkarskiej w Sosnowcu i Zagłębiu, w obliczu obecnej sytuacji naszego region, regionalnego z wielkimi tradycjami klubu apelujemy do wszystkich instytucji i środowisk mających decydujący wpływ na jego dalsze funkcjonowanie.
No tak grobu może.
Apelujemy do władz miasta Sosnowca o odważną decyzję albo o likwidację tego zasłużonego klubu, albo za czym jesteśmy, o udzielenie mu pomocy na takim poziomie, który w sposób szybki i zdecydowany naprawi istniejącą krytyczną sytuację. Obecna polityka podtrzymywania klubu na kroplówce i na zasadzie za dużo, aby żyć, za mało, za dużo, aby umrzeć, za mało, aby żyć, jest błędną strategią, która nie tylko nie uzdrowi obecnej sytuacji, ale kontynuowana w dłuższej perspektywie jest znacznie bardziej kosztowna dla budżetu miasta, a więc dla jego mieszkańców. Proces naprawy powinien być krótki i zdecydowany. Wtedy i tylko wtedy będzie szansa na pojawienie się sponsorów, także tych poważnych, strategicznych, którzy będą w stanie odciążyć budżet miasta z finansowania klubu. I właśnie o takie szybkie i zdecydowane działanie apelujemy do wszystkich sosnowieckich decydentów. Apelujemy do władz klubu o mądrą politykę budżetową i marketingową, na którą ten klub od dawna zasługuje. Wielokrotnie rządy poprzedników, nieudaczników doprowadziły do tego, że klub z ogromnym, jak rzadko który, potencjałem regionalnym stoczył się na peryferia zarówno pod względem sportowym, jak i organizacyjnym, powodując słuszną frustrację i dramatyczne protesty swoich wiernych sympatyków. Tylko mądra polityka obecnych władz klubu może odwrócić te negatywne zjawiska i na nowo uczynić z niego klub regionu. Do tego potrzebny jest aktywny marketing regionalny klubu, do tego potrzebne są znacznie lepsze wyniki sportowe i do tego potrzebna jest bardzo dobra współpraca ze wszystkimi kibicami, także z tymi, którzy opuścili Stadion Ludowy. Protestują przeciw pogłębiającemu się marazmowi. Nowe władze klubu powinny wyciągnąć odpowiednie wnioski z działań swych nieudolnych poprzedników. Apelujemy także do wszystkich środowisk i grup kibiców, zarówno tych, które zostały na Stadionie Ludowym, jak i tych, które słuszny protest przybrał bardziej radykalne formy, o podjęcie wszelkich możliwych rozmów i działań mających na celu przywrócenie jedności i normalności. Siądźcie i rozmawiajcie, a wynikiem tych rozmów niech będzie to, że, że od wiosny wszyscy wspólnie będziemy kibicować zarówno drużynie występującej w drugiej lidze, jak i w B-klasie. Jest to jeszcze możliwe i zależy tylko i wyłącznie od dobrej woli wszystkich stron. Stowarzyszenie Regionalne Forum dla Zagłębia Dąbrowskiego, choć je, jego członkami są także kibice Zagłębia, nigdy nie miało aspiracji, aby angażować się, a tym bardziej ingerować w kwestie związane ze środowiskiem kibiców. Jednakże klub Zagłębie Sosnowiec nie jest tylko zwykłym klubem sportowym, to także symbol regionu. Symbol, który niestety od wielu już lat nie jest tym, czym mógłby być dla integracji całego Zagłębia Dąbrowskiego. Obecna chwila jest jednak szczególnie krytyczna, stąd nasz tu przy grobie Aleksandra Reny apel o ratunek dla klubu i przywrócenie mu w dalszej perspektywie należnego mu miejsca na mapie sportowej regionu i Polski. <laughs> Dziękuję bardzo za wysłuchanie. No, jest okazja, jest rocznica, jak mówię, zapomniana i przez władze, przez e, klub, przez
A klub Zagłębie Sosnowiec jest czyją własnością? Bo ja nie jestem kibicem, ale już na pewno nie Zagłębia.
no teraz miasta w znacznym stopniu.
Miasta?
Także idziemy.